Cześć wszystkim, jestem Monti i witam was serdecznie na moim kanale, gdzie z Kuską gramy w FNAF Forgotten Pizzeria.
Mogę być animatronikiem?
Tak w grze multiplayer, randomowo.
No i mamy
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Tak, dołączyć na Discorda w opisie i zaczynamy.
Nie, to jest... Nie, to już jest.
3, 2, 1.
1, 0.
No kurde!
Wow. Ale to nie, tak nie wyglądało Pirate Cove, bo ja to raz grałem.
Ale
Była taka kurtyna. O.
Lepiej chyba tutaj.
Nie zabijaj mnie, jestem biedna. Chociaż pogłaszcz mnie, nie zabijaj.
O.
O. O. Nie! Nie!
Gdzie ty jesteś? Ty masz uciekać, bo ja cię nie widzę przez chwilę.
Jeszcze moja gra na 20 FPS-ach. Ja mam tu 20.
Oj.
No. Ja mam tu 20 FPS-ów, to jest najgorsze.
Arcade. Arkadę.
Kurde.
Ja nie mogę sterować tym pultem. Ty ogólnie musisz znaleźć klucz. I tak.
Tak, ja wiem, gdzie mam iść. Ja pod tabem mam task.
No tak stołowa.
No.
Kurde, ale ja potrzebuję. O, tutaj potrzebuję iść. Tak, tak, tak.
Bo że trochę mi...
A, taka rada. Nie zmieniaj animatroników, będąc w windzie. Po prostu nie będziesz mógł w tym, bo winda się po prostu zepsuje.
O, no właśnie tam.
O, to potrzebuję. Pod jakim się wyrzuca?
Tab.
To się okazało, że było.
Tab lewy, dobra.
Tab i po prostu prawym albo po prostu przerzucać za ten.
Nie, prawy. Tab prawy.
Serio?
A na jakim piętrze jesteś?
A tego ci już nie mogę powiedzieć.
Nagrywa się? Nagrywa. Okej.
O, to też. Jest. O.
W ogóle ja...
Ej, właśnie jestem zorientowany. Widać,
Ej.
kurde, dałem parę guzik.
No.
Nie, bo sobie,
Którym w ogóle ten windę dajesz? E czy E, ten guzik?
Lewy przycisk myszy.
Okej.
bo można trzeba było zrobić, a ja
Ja.
Nie! Nie. Nie zabijaj.
4,5 minuty. Dobrze, że oni to ulepszyli ten perk i dłużej działa plus lepiej. O, tutaj w ogóle i Foxy stoi.
Moci, a się włącza?
Sia.
A da się tu kucać?
Chyba tak.
Pod C nie mogę, pod Z nie mogę, pod kontrolem nie mogę.
Raczej nie. Ctrl C. Ctrl C.
Settings, keybinds. Nie, nie da się kucać.
To sporo. To sporo.
Kliknij M.
My? No.
No
Nic.
człowiek.
A, powinniaś mieć konsolę.
Jestem. Jak się robi?
Oj. Unlocked Forgotten Area. Jej!
Do tego by trzeba było więcej osób zebrać.
Wygrałem! Wiem, może soczka w to zainwestujemy.
Ale soczek ma wirusy.
Ale Bonnie jest... Foxy jest dobry, ten. Powiem ci perki. Z Foxy pod Z raszuje. Tylko że nie możesz z nim skręcać. I on leci bez przerwy, dopóki coś nie walnie. Bonnie widzi przez chyba 6 sekund albo 5 przez ciebie, przez ściany. Chica zostawia pułapki, a Freddy śpiewa i po prostu jest niewidzialny. Dobra, zaczynamy.
A ja to wiem, dlatego...
Pod tabem zmieniasz.
Bo ja mam to nie wiem.
Okej, ja to wiem, bo ja...
Jest.
Playera.
Też ja nie mam konsoli, no.
A ja i tak dostałem.
Aj.
A, ja mam...
Kim jesteś w ogóle?
Zmieniam właśnie się. A exiting nie
Repair broken carousel. Men's, women's.
O.
Wow.
Ale ty żeś ode mnie.
O nie. Tylko nie ty.
Jak klikam tab, nie, to czekam, aż będę miał wyboru. I jak zmienię S?
Gdzie ja w ogóle? W ogóle ty znalazłeś klucz?
Nie.
Jak on wygląda? Bo możliwe... A nie, nie, jest taki sam jak był.
Nie, ja miałem klucz.
Spoko.
Tam wcześniej.
Dobra, nie, bo chodziło mi głównie o to, czy oni zmienili teksturę.
Nie.
Ok.
Nie,
Bo oni widzę, że mocno zupgrade'owali tę gierkę i wygląda zupełnie inaczej. Dobra, myszką szukam.
Na jakim Na jakim jesteś piętrze?
Na tym, na dole, bo klucza szukam.
ale ten, Dying Light 1 tak bardziej na parkurze.
A ty kim grasz?
No. No Foxy, ma co? A po co ci ta informacja?
Widzisz to?
By wiedzieć, czy się bać, czy nie.
Ej, dotknąłeś ziemi i przegrałeś. Oj.
Tak działa Foxy, okej. Czyli nie mogę się wracać. Tylko góra dół mogę.
Uderzyłem dobrego. A blisko jest? No około 5.
Kurde, próbuję klucz znaleźć.
A ja na początku gry klucz znalazłem.
No, no, no.
Tutaj.
No ty jesteś w to lepszy, bo ty w to... O, mam... Wiem, gdzie jest klucz. Mam tu jeden. Dostałeś?
Nie.
A kliknąłem na ciebie! Kliknąłem na ciebie!
Trudno.
Jakie zbagowane.
Zbagowany jak ty.
<laughs> Dzięki, wiesz. To nie moja wina, że gram na hardzie.
Ja nie wiem, czy E, czy myszką.
Myszką, myszką. To jest myszką wszystko. Left click, interact masz.
Ja kurde nie mogę plungera znaleźć, muszę na górze szukać plungera.
Wszędzie powybijałem drzwi na górze.
No, ale nic nie mogę znaleźć.
Głupie jest to, że ja jako nie mogę biec. Tylko mogę Z-ką.
No, ale przynajmniej, ale i tak, to Zetka i tak jest dobra.
No, niby mały cooldown. Gdzie ty poszłeś? Dobra,
Ja się chowam w pokojach na górze. No kurde.
tą windą sobie już nie pojedziesz.
Ok.
Nawet nie wiesz, którą. To się nagrywa?
Właśnie, czekaj. Nagrywa. 11 minut.
Że jedną rundkę 9-8 minut?
Ja w ogóle mam tyle, ten. Dobra, dać ci radę, bo ja ogólnie teraz jedyne co muszę znaleźć to wyjście, bo wszystkie taski zrobiłem. Jestem na dole.
Wyjście powiadasz.
Tak, ale pamiętaj, że jest kilka wyjść. Więc skampienie ci się nie opłaca.
O nie, teraz wiem, gdzie jest wyjście.
Nie! Nie!
Ale tylko dwa razy uderzyłem.
Nie, tylko raz mnie walłeś.
Nie, dwa.
Raz.
Jako Foxy raz.
Nie. Ja miałem 100 HP, teraz dostałem damage. Tylko raz.
Aha. A ja miałem nawet dźwięk jako Foxy.
Jej, udało się.
Ja miałem nawet dźwięk jako Foxy, że cię uderzyłem.
Ale nie, ja miałem 100 HP, nawet nie miałem tego jumpscare'a.
Aha, głupie.
Aha, tam u góry.
Po prostu nagle byłem? O, jako Bonnie zaczęła, to fajnie.
Ja też wcześniej. Ale nie chciałam być koniaczem.
Wcześniej jako Foxy.
Dobra, ja w sumie tam nie mam co.
O Foxy mowa. Ja czekam na Zetkę.
Nie, bo jesteś...
Ktoś tego wyjść się ktoś tutaj będzie. Mam cię, mam cię, mam cię, nie. <laughs> Jaki spryciarz.
<laughs>
Masz szczęście, że sprinta nie mam.
Ja też.
No.
A kuku.
Nie ma mnie.
Kuku.
Nie, <laughs> nie idź tu.
Ja się ledwo widzę. Dobra, to był laser. Był gdzieś tu. Gdzieś ty pobiegł.
Znajdź mnie.
Tam.
A z wielką chęcią.
Nie, nie. To w sumie ta runda będzie trwała 8 minut.
A kuku!
To jest.
Ja jakoś próbuję tutaj.
Albo minutę.
Ale jak?
<laughs> Nie. Ja już nie żyję.
Czekaj.
Ja nie mam już ani jednego HP.
Co się... On...
On się tak o tobie drze.
Widziałeś?
Tak.
Ale widziałeś tego tam?
Też mnie to boli.
Wiem, ale typowe rodzeństwo. Możesz być ciszej?
Latał.
Ciszej bądź.
Nie, tak. Możesz być ciszej. Ciszej bądź.
Gdzieś ty...
Czy ty jesteś piętro wyżej?
Co widzisz? Możliwe.
Perka, ten. Użyłem ulta. I go zmarnowałem.
Głupie, nie mogę tu się dostać.
O.
W poprzedniej rundzie szukałeś klucza, tak?
Tak.
<laughs> No. W ogóle jak ty tak szybko o wszystkie taski zrobiłeś?
Też miałem na tyle plus, bo ja musiałem naprawić karuzelę i obydwa kible. Więc ty masz, bo inwentory to jest tylko i wyłącznie trzy sloty i po prostu plunger i wrench, a no kurde, a ten plunger i wrench plus klucz, to mogłem przynajmniej otwierać drzwi.
Mam...
Plus to też nie było, jest, jest, mam kibel. O nie, ja nie muszę tego, tylko obydwa. No nie. Czemu ja to klikam? Dobra. Zmieniam animatrona.
A,
Nie. Właśnie, co ja potrzebuję? A. Nie wiem, teraz ja się tak boję, nie?
wygrane.
Więc dosłownie znaleźć nie mogę.
Nie, zero.
Ten ult to w ogóle do siebie nie sięga. Daj podpowiedź, na jakim piętrze jesteś? Góra, dół.
Góra.
A ja jestem na dole i to w takim miejscu, gdzie nigdzie nie ma windy.
Możesz mnie trollować.
Ale nie, serio, teraz serio mówię. Dosłownie nigdzie tu windy nie ma.
Mam... Kurde.
A.
Mamy śmiech! Jej! Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
W końcu koniec.
Dołączajcie na Discorda, link w opisie. Do zobaczenia i cześć!